Kupiliśmy fajne rzeczy i będziemy teraz mega dobre rzeczy gotować. Robimy wyżerkę. Myślałam, żeby coś zamówić, ale stwierdziłam, że po pierwsze drożej, po drugie trzeba poczekać, po trzecie nie mam kompletnie pomysłu co. Mało nam tutaj dowozi, bo mieszkamy dalej od centrum. Więc robimy w domu i robimy burgera, robimy nuggetsy, to są mega dobre nuggetsy z Kauflanda. Sojowe i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. 10 zł kosztują. A burger będzie z paluszkami ala rybnymi. I kupiliśmy najbardziej dojrzałe awokado świata. Ja myślę, że takie guacamole z tego wyjdą, że to będzie po prostu sztos. I one będą do frytek. I zrobiłam sobie gigantyczną, niesamowitą przyjemność. Miało być Alpro, ale nie było. Oczywiście jak się zdecyduję, że kupuję droższe mleko, to nie ma w sklepie. Któryś raz takie. Kawka taka jutro będzie. Bardzo dobre mleko. To jest takie na drugim, trzecim miejscu w rankingu. To idziemy gotować. Awokado było tak dojrzałe, że po prostu to guacamole wyszło tak aksamitne, tak niesamowicie łatwo się je zrobiło. Oh my god, uwielbiam awokado, jak jest dojrzałe. Mieszkam tutaj niecały miesiąc i już się dwa razy o to uderzyłam i dzisiaj to się stało. I nie wiem, czy widać, ale tutaj mam, znaczy nie wiem, czy mam dalej, ale miałam takie czerwone i tak bolało. Ja już widziałam po prostu krew. Ja już przed oczami miałam to, że będzie szyte, bo strasznie bolało. W każdym razie nie wiem, kto na to wpadł, ale nie jest to zbyt bezpieczne rozwiązanie. Tutaj smażę nuggetsy, a tutaj dwa paluszki na burgera i sobie go podzielimy i zjemy po pół, żeby dużo rzeczy zjeść. I frytki, i nuggetsy, i burgera. Będzie pysznie, a ten nie te nuggetsy, te paluszki rybne z Kauflanda tak pachną rybą, więc jak wam brakuje takich naprawdę paluszków rybnych, to kupcie te, bo to jest po prostu hit. A są wegańskie, 100%. Pro tip, jak przysypać szybko frytki na talerz, by Dominik. Ale dobre. Dobre wszystko mega. Do tej wielkiej uczty będziemy oglądać czwarty sezon Good Doctora, bo obejrzeliśmy jakiś czas temu 3 sezony i później przestaliśmy, bo nie było na Netflixie. Ja to obejrzałam na jakimś Prime czy na czymś takim. No, ale obejrzałam to sama i teraz wracamy do tego razem. Ale nudne to trochę generalnie, ale obejrzymy.
Idę przed pracą zmontować film i w ogóle bardzo ciekawe jest to, że czym mniej czasu mam, tym lepiej go wykorzystuję, bo w momencie od kiedy zaczęłam pracować, to jakoś lepiej potrafię wykorzystać ten czas po pracy albo w weekendy. Bardziej działam i nie mam takich myśli, a nie chce mi się, może jutro, bo wiem, że mam tylko trochę określonego czasu na zrobienie swoich rzeczy, więc jakoś tak przyjemniej mi się działa. I fajne to jest, bo właśnie to nie jest tak, że kończę pracę, siadam na kanapie i nic nie robię, bo to też jest w porządku, ale gdzieś chciałabym po prostu się rozwijać w tym swoim też kierunku, czyli tutaj wrzucać dla Was filmy, na Instagrama wrzucać fajne rolki, więc cieszę się, że gdzieś ta motywacja jest we mnie i że umiem ten czas wykorzystać, także idę pić kawę, później będzie dopiero śniadanie. Kawa dzisiaj jest tak dobra, naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, jak bałwan wygląda. Wszystko mu odpadło, jeden guzik został. I temperatura jest taka, że no raczej go nie poprawimy, bo zaraz na święta ma być na plusie. I jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo chciałam mieć święta ze śniegiem, bo będziemy mieć pierwszy raz takie super rodzinne święta, ale lepienie jego to była niesamowita frajda. Jeśli nie widzieliście tego filmu, to zostawię Wam w opisie lepienie bałwana, bo ja się bawiłam niesamowicie. Mam ostatnio współpracę na Instagramie z marką mlek roślinnych, właściwie sklepem, który sprzedaje te mleka roślinne. I dostałam tak dużo tych mlek, że postanowiłam zrobić takie, wiecie, mini rozdanie, podziękować moim odbiorcom za wsparcie i 4 mleka wysłać do jednej osoby. I właśnie pakuję paczkę, więc to tylko taka mała sugestia, że warto mnie obserwować na Instagramie, link w opisie. Polecam. Od siebie dorzucam wegańskie ciastka, które pewnie każdy lubi. Mam nadzieję, że ta osoba też lubi ciastka, żeby podziękować za wsparcie, za zaangażowanie. Oczywiście do pakowania paczki wykorzystuję dosłownie wszystko, co mam w domu. Nie używam żadnych nowych rzeczy. Nie, ten rower tego nie wytrzyma. Dominik przykręca, a ja sobie jak jaka królowa czekam. Misja zakończona sukcesem. Mój rower już bardziej nie zardzewieje tej zimy, natomiast i tak już zardzewiał. Kolejny rok. Postawiliśmy ten rower koło drugiego roweru i naprawdę osoba, która jeździ na tym rowerze, podejrzewam, że mężczyzna nie będzie miał łatwego zadania, żeby wyjąć ten rower, ale zrobiliśmy to tak, żeby miał jak najłatwiejszy dostęp i ta rowerownia cała jest zawalona tak bardzo, że tutaj myślę, że każdy ma trudny dostęp. Poza tym jest zima.
Miałam oglądać dopiero w święta albo po świętach, ale tak wyszło, że dzisiaj zaczynamy. Teraz jakieś podsumowanie będzie, a potem trzeci sezon, bo dzisiaj premiera o 9 była rano i bardzo lubię ten serial. Zrobiliśmy dzisiaj gigantyczne zakupy na święta i nie tylko, więc mam nadzieję, że do końca roku nie pójdziemy już do sklepu. Tutaj robię kolację. Tutaj też mamy zakupy. I z okazji świąt wzięłam sobie moje ukochane mleczko, kocham. Tu jest sojowe, jakieś ogóreczki. No, mamy różne rzeczy, więc będzie super pysznie. Tutaj jakieś winko tradycyjnie. W ogóle to wino z Biedronki jest wybitnie dobre. Jest bardzo, bardzo dobre. Tutaj sałatkę robię. Zaraz jemy i pewnie będziemy kontynuować Emily w Paryżu. Tak mnie ta Emily wkurza, po prostu nie mogę zrozumieć jej decyzji niektórych. No, także niby taki lekki serial, ale tak naprawdę to cały czas się denerwuję na główną postać. Dajcie znać, czy oglądacie trzeci sezon.
Spontanicznie stwierdziliśmy w tym roku, że robimy sobie na święta prezenty do 50 zł, bo wolimy sobie zostawić większe kwoty na urodziny, ale stwierdziliśmy, że fajnie będzie zrobić sobie mały prezent. Ja Dominikowi kupiłam kawkę, brelok pada, bo ciągle ostatnio gra w Xboxa, ulubione kolki, ulubione słodycze i to wszystko. Za chwilę pokażę Wam, co ja dostałam od niego do 50 zł.
Jest sobota, pijemy zaraz kawkę i bierzemy się za wielkie gotowanie. Zaczniemy od dwóch zup. Pokażę Wam później, co ugotowaliśmy fajnego. Nie będzie wiadomo 12 potraw, ale przygotowuję jedzenie na dzisiaj i na jutro dla 4 osób, a później zostaniemy na jeden dzień we dwoje, więc tego jedzenia trochę przygotuję i mam nadzieję, że będzie pysznie. Najważniejsza rzecz, u nas będzie wigilia wegańsko-wegetariańska. Jeszcze nie będę robić w 100% wegańskiej, ale myślę, że za rok już to się uda.
Zrobiłam taki deser z twarogiem, który ostatecznie wyszedł mocno średni. Do tego ukochana zupka czerwona z buraków, taka zupa krem. Przygotowałam też zupę grzybową, pierogi mamy kupne, zrobiłam krokiety z kapustą kiszoną i pieczarkami, do tego pasta bezrybna z tofu, pasta smalczyk z fasoli, boczniaki w śmietanie jako śledzie i to chyba wszystko.
Ledwo się dzisiaj uwinęliśmy ze wszystkim, sprzątaliśmy na ostatnią chwilę, a myśleliśmy spoko, spoko, będzie mnóstwo czasu. A teraz jedziemy na dworzec moim ukochanym metrem po rodzinę i będzie super. No, to pa. Odwalimy dzisiaj na dworcu amerykański film i będziemy stać z taką kartką i czekać. No, także jak w Ameryce na lotnisku.
Idziemy teraz na górę śmierci po prostu. Dzisiaj już jesteśmy sami i robię nam właśnie śniadanie. Pospaliśmy mega długo, więc robimy śniadanie, później będziemy się ogarniać, a na popołudnie pójdziemy sobie na miasto. Robię śniadanie z resztek oczywiście. Zostało super dużo pasty bezrybnej, bo zrobiłam dużą porcję, więc jestem bardzo podekscytowana śniadaniem. Ja od Dominika dostałam taką miseczkę i super, bo ja jak robię zdjęcia albo filmiki, to staram się nie używać zawsze tego samego i ciągle brakuje mi naczyń, więc jestem zachwycona i dostałam moją wymarzoną obrotową deskę z Ikei. Strasznie chciałam ją mieć, ale w moim przypadku jest to taka rzecz, której sama sobie nie kupię, rzadko będę używać, ale jak już będę używać, to będę się tym jarać na maksa. Nie mogę się doczekać, aż będziemy mieć jakichś gości i ja podam na tym jedzenie i każdy zamiast sięgać na koniec stołu będzie sobie kręcił tą deską i wybierał co chce. Już podałam na niej śniadanie, mogliście ją zobaczyć w sumie przed chwilą i jestem zachwycona. Strasznie ją chciałam mieć i mega się cieszę, że ją mam. Obejrzeliśmy nowy film Glass Onion i strasznie mi się podobał. Słyszałam bardzo dużo negatywnych opinii już o tym filmie, ale ja go nie porównuję do jakby pierwszej części, tylko traktuję jako osobny film i mega mi się podobał. Super aktorzy, super gra aktorska, super fajne, przerysowane postacie i w ogóle takie smaczki escape roomowe, detektywistyczne. Ja lubię takie rzeczy bardzo i bardzo mi się podobał. Także jak macie wolny wieczór, to obejrzyjcie sobie Glass Onion na Netflixie. Teraz już jestem warszawianką, bo mam skarpetki z Pałacem Kultury. No, także no, już nie można tego podważyć.